Uroczyste poświęcenie instrumentu daru od katolików z Niemiec miało miejsce w dniu patrona parafii, świętego Jana Nepomucena. Liturgii przewodniczył biskup ordynariusz diecezji łódzkiej Witalij Skomarowski.
Te dziesięć lat mojej posługi tutaj w diecezji łódzkiej, ta rocznica jest taką okazją, aby podziękować Panu Bogu za wszystkie dary, za wszystko, co Pan Bóg też uczynił w naszej diecezji, dzięki naszym diecezjanom, księżom, którzy tutaj pracują.
Po mszy świętej po raz pierwszy w historii odrestaurowanego kościoła w Dubnie odbył się koncert organowy. Dzieła muzyki klasycznej wykonali Piotr Suchocki i Sándor Schreiner. Ci dwaj organmistrzowie zainstalowali również instrument w dubieńskim kościele. Prace nad jego renowacją trwały ponad trzy miesiące.
Коли отримали цей орган, не вистачало трьох рук.
Organy sprowadzone z Niemiec zostały wykonane w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku i składają się z dwunastu rejestrów.
Одного старшого мотора, одного другого, скажімо, таких, які найбільше вживані на мас.
Podczas montażu okazało się, że w dwóch z nich brakuje rur, szczególnie tych, które są najczęściej używane podczas mszy.
Таких є регістрів. І також трубки зв'язувалися.
Я позвонив і Німеччину, і Угорщину, і в Румунії я знайшов труби, зміг, зміг відремонтувати вживані труби.
Zacząłem kontaktować się z przyjaciółmi z Niemiec, Słowacji, Węgier i Rumunii, szukając używanych rur, ponieważ nowe są bardzo drogie. Część z nich dostałem od kolegi z Rumunii, który je naprawił. Kolejne sześć rur specjalnie wykonał na potrzeby tych organów i przekazał do Dubna.
Ну і через Угорщину дуже великий.
Instrument klawiszowy w dubieńskiej świątyni to pierwsze czynne dęte organy kościelne na ziemi rówieńskiej oraz sto dwudzieste trzecie w całej Ukrainie.
W taki ciężki czas, jak my teraz walczymy o naszą swobodę, otwierzamy organ, który będzie prosławiał Chrystusa dla całego miasta, dla całej parafii.
Początki katolickiej parafii w Dubnie sięgają szesnastego wieku. Pierwsze dwie świątynie były drewniane, obie spłonęły. Murowany kościół został poświęcony w tysiąc osiemset trzydziestym roku, a jego patronem został święty Jan Nepomucen. W tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku, w czasie gdy Dubno należało do Imperium Rosyjskiego, miało tu miejsce wydarzenie, o którym dowiedział się nawet Watykan.
W tym kościele dokonał się cud eucharystyczny w monstrancji. Ukazała się światłość podczas czterdziestogodzinnego nabożeństwa i z, te, z tych promieni, z tej światłości ukazała się postać Zbawiciela, postać Chrystusa.
Ówczesne władze zabroniły parafianom opowiadać tę historię, ale szybko stała się ona znana także poza Wołyniem. Cud został zapisany w dokumentach Watykanu.